Czy słyszałeś kiedyś, że częsta ejakulacja może zmniejszać ryzyko raka prostaty? To bardzo częste pytanie wśród mężczyzn, szczególnie po czterdziestce. Dziś wyjaśnię, co nauka już odkryła na ten temat, jasno i rzeczowo, abyś wiedział, jak dbać o swoje zdrowie na dłuższą metę. Rak prostaty jest najczęstszym nowotworem u mężczyzn, zwłaszcza po czterdziestym roku życia. Szacuje się, że jeden na dziewięciu mężczyzn zmierzy się z tym problemem w ciągu swojego życia. Pomimo tak dużej liczby przypadków, wciąż krąży wiele mitów i sprzecznych informacji. Jeden z nich dotyczy właśnie tego, czy masturbacja lub częstotliwość stosunków seksualnych mogą bezpośrednio wpływać na ryzyko zachorowania. Ale czy to prawda, czy nie? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy spojrzeć na badania naukowe. Jedno z najbardziej znanych zostało przeprowadzone przez naukowców z Harvardu, którzy przez wiele lat obserwowali tysiące mężczyzn. Wynik był interesujący. Mężczyźni, którzy zgłaszali częstszą ejakulację, średnio około dwudziestu jeden razy w miesiącu, mieli mniejsze ryzyko rozwoju raka prostaty w porównaniu z tymi, którzy robili to rzadziej. To nie oznacza, że ejakulacja działa jak szczepionka przeciwko rakowi, ale sugeruje, że może odgrywać pewną rolę ochronną. Wyjaśnienie jest stosunkowo proste. Podczas ejakulacji mężczyzna opróżnia nagromadzone w prostacie wydzieliny, co może zmniejszać stany zapalne i ryzyko niekorzystnych zmian komórkowych. Można to porównać do regularnej konserwacji maszyny. Unikasz gromadzenia się zanieczyszczeń, które mogłyby spowodować awarię. Warto teraz oddzielić mity od faktów. Po pierwsze, masturbacja nie szkodzi zdrowiu. Po drugie, zatrzymywanie nasienia nie zwiększa potencji ani nie daje żadnych szczególnych korzyści. Po trzecie, zarówno stosunek seksualny, jak i masturbacja mają podobny wpływ na prostatę. Najważniejsze jest nie to, w jaki sposób, ale jak często i regularnie. Jeśli chodzi o częstotliwość, wielu mężczyzn pyta, ile razy w miesiącu powinno się ejakulować, aby prostata była zdrowa? Odpowiedź brzmi, nie ma jednej magicznej liczby. Badania pokazują korzyści przy około dwudziestu siedmiu razach w miesiącu, ale nie oznacza to, że jest to jedyny właściwy standard. Specjaliści podkreślają, że regularność ma większe znaczenie niż dokładne liczenie. Unikanie bardzo długich okresów bez ejakulacji może być korzystne, ale nie ma potrzeby przesady. W tym miejscu warto podkreślić coś bardzo ważnego. Częsta ejakulacja może pomagać, ale sama w sobie nie wystarczy, aby chronić prostatę.
Inne czynniki stylu życia mają ogromny wpływ na zdrowie mężczyzny. Zdrowa dieta przeciwzapalna, bogata w warzywa, owoce i produkty takie jak pomidory zawierające likopen, regularna aktywność fizyczna, kontrola masy ciała i przede wszystkim coroczne badania urologiczne to fundamenty profilaktyki. Dlatego jeśli martwisz się o zdrowie swojej prostaty, pamiętaj, że częsta ejakulacja może być sojusznikiem, ale nie zastępuje wizyty u lekarza ani zdrowych nawyków. To tylko jedna część większej układanki, która obejmuje profilaktykę, wiedzę i odpowiedzialność za własne zdrowie. I bardzo ważna wiadomość. Jeśli masz więcej niż czterdzieści lat, nie czekaj na pojawienie się objawów, żeby udać się do urologa. Regularne badania są proste, szybkie i mogą uratować życie. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i udostępnij ten film swoim znajomym. Dobra informacja może zmieniać życie. Razem możemy obalać mity i wzmacniać zdrowie mężczyzn.